Dymy.
Mhm.
Dzień dobry, Sławek Stadnik.
Anna Piwowarska nasz
Chcieliśmy teraz Was jakby, no, <laughs> może nie rozruszać, ale pierwsza rzecz.
rozruszać. No ale jest zimno, chociaż piękna pogoda.
Ważne jest przebywanie na zewnątrz. Słońce daje nam bardzo dużo energii. To jest w ogóle ten cykl dobowy wtedy jest zachowany.
Dlatego wyszłam.
My jesteśmy wrażliwi, nasze receptory wokół, na skórze, w ogóle na promienie słońca. No i się okazuje, że lepiej funkcjonujemy, wszystkie nasze organy lepiej funkcjonują.
Tak promień.
Oprócz tego fajnie jest się poruszać, mamy kijki, ale można też używać prostych rzeczy, właśnie jak ławki, nie ławki. Poza tym ruch stymuluje układ nerwowy. No i wszyscy chcemy, jak to się mówi, sprawni umysłowo i fizycznie.
Nawet przy bolących kolanach. Tak, to zapominamy o tym.
No, przy bolących. No, ale powoli, powoli już chodzisz o wiele lepiej, już mniej dokuczają ci te kolana, już sobie nie strzelasz w kolano.
Już sobie nie strzelam w kolano, bo jak mówiliśmy w poprzednim nagraniu, no choćby parę ćwiczeń dziennie, no plus kriokomora, na którą chodzę, robię swoje, że no jednak można się pozbierać.
No ale oprócz kriokomory, jeśli ktoś się może dostać, to zapraszamy na morsowanie.
O, dzisiaj jest taka temperaturka, no nie jak w kriokomorze.
Morsowanie jest też krioterapią, więc ja myślę, że tak, jeśli już idziemy na spacer, możemy wykorzystać, nie dość, że jesteśmy na dworze, nie dość, że jesteśmy no, w darze naszych promieni słonecznych, możemy też rozruszać na przykład nasze biodra, bo bardzo dużo osób jest pospinanych, dużo siedzimy, więc w tym momencie, tak jak na przykład jest ławka i odginanie na przykład biodra do tyłu, czyli rozciąganie mięśnia lędźwiowo-biodrowego, w tym momencie da nam po prostu no, takie korzyści, że łatwiej będzie nam chodzić, jesteśmy mniej spięci.
Co możemy zrobić teraz, jak wyszliśmy już? Proste jakieś ćwiczenia? Mhm. Mhm.
To rozciąganie jest dosyć ważnym elementem. My mówimy dużo o ćwiczeniach, ale bardzo rzadko mówimy o gibkości, a gibkość jest również ważną rzeczą, jeśli chodzi niezależnie od wieku.
Niezależnie od wieku? <laughs> No.
A na przykład następną rzeczą to jest, rozciągaliśmy ten mięsień. Ten mięsień też powinien być mocniejszy, czyli na przykład unoszenie kolan, trzymając się
No tak, bo mówi się, że zwłaszcza w pewnym wieku trochę chodzimy takim posuwistym krokiem jak narciarze, a to jednak trzeba jak bocian.
właśnie i tutaj i to podnoszenie tych kolan jest dosyć ważne.
Mhm.
Czasami jak już jesteśmy pewni siebie, że możemy utrzymać na przykład balans, możemy sobie na przykład włożyć ręce pod kolana. Spróbuj.
No próbuję.
No widzisz, wychodzi ci.
No.
Ale jeszcze jakbyś zrobiła parę razy, ten balans powinien być o wiele lepszy.
Trochę chwieje się. Mhm.
Tutaj uruchamiamy mięsień pośladkowy mały i średni, od którego zależy nasza stabilizacja.
Mhm.
Następną taką fajną rzeczą, jeśli chodzi o uruchomienie bioder, to jest na przykład dotykanie Wewnętrznej części.
Bez tak zwanej trzymanki, tak?
Znaczy, jeśli tobie na początku,
<laughs> Dobrze. Nie, no nie, no daję radę.
więc tu chodzi o to, że to biodro się będzie ruszało we wszystkich kierunkach.
Mhm. Mhm.
Jeśli już mamy, wykorzystajmy właśnie, że jesteśmy na dworze i spróbujmy właśnie zrobić przysiad. Trzymając się na przykład ławki, o wiele głębszy przysiad jesteśmy w stanie zrobić, czyli do poniżej 90 stopni.
No ławka musi być stabilna, <laughs> żeby nie polecieć razem z nią.
No, większość ławek jest stabilna.
Tak, dobrze.
Te są akurat po prostu spróbuj złapać się i jak najniżej, proste ręce, proste nogi.
To jest leżak taki. Mhm.
Robiliśmy to już wcześniej, więc spokojnie to powinnaś zrobić niżej.
Odłożę teraz kijki. Mhm. Mhm.
Weź, złap się mocno. O, właśnie.
No ale bolą kolana w tym momencie.
No ale jesteś w stanie zrobić i jaki to jest ból?
No do wytrzymania.
Czy to możesz nazwać bólem, czy dyskomfortem?
No dyskomfort powiedzmy.
O właśnie, to są takie, my często nie potrafimy nazwać pewnych rzeczy, bo tak jak niektórzy mówią, że oni mają problemy z kręgosłupem, niektórzy, że rwę kulszową, a czasami to jest na przykład napięty mięsień gruszkowaty, albo właśnie rotatory biodra, które są spięte, będą dawały bóle rzutowane na pośladek i z tyłu uda, więc to nie ma nic wspólnego właściwie z kręgosłupem czy z rwą kulszową.
Mhm. No aczkolwiek w moim wieku, jak ja rano wstaję, to mnie wszystko boli.
I ciesz się, bo jak cię nic nie będzie bolało, to musisz zobaczyć, czy masz odbicie w lustrze.
No dobrze.
<laughs> Więc
Co jeszcze możemy zrobić?
jeśli już tak jesteśmy w takim pięknym miejscu i o takiej pięknej porze, oddech. Powolutku po prostu sobie oddychamy.
Najprostsza rzecz.
I jeśli ktoś umie oddychać przeponowo, to po prostu warto zrobić sobie minutę, dwie albo kilkanaście głębokich wdechów właśnie torem brzusznym.
Mhm.
Jeśli nie, zróbmy bardzo powoli, ale wolny wdech i wydech. Czym wolniej oddychamy, tym dłużej żyjemy. Jest to oznaka tego, że jesteśmy zdrowsi.
No i dotlenienie.
Więc no, głęboki wdech powoduje to, że jednak więcej powietrza, tlenu dostaje się do naszych tkanek, ale
Czy można ćwiczyć takie oddechy, powiedzmy 5, 5, 5, czyli nabieramy, zatrzymujemy i wydychamy?
znaczy tak, można takie, bo to jest oddech trójkątny, później jest oddech czworokątny.
Przeponą staramy się. Co to daje takie głębokie oddychanie przeponą?
Daje dwie rzeczy. Dostajesz, znaczy uruchamiasz większą część płuc, bo te dolne partie również są uruchomione. Druga rzecz to właśnie dostaje się więcej tlenu. Chińczycy mówią i Hindusi, że jeszcze chi, czyli ta energia życiowa z powietrza, a później przy takim bardzo wolnym i głębokim wydechu uruchamiamy system limfatyczny.
Mhm.
Najwięcej węzłów chłonnych mamy właśnie w W jamie brzusznej i robiąc taki głęboki wydech, my przetłaczamy tą limfę z nóg, z obrębu <laughs> brzucha z powrotem do układu krwionośnego, więc oczyszczamy organizm w ten sposób. Poza tym to uspokaja, takie wolne oddychanie ma wpływ na nerw błędny, a nerw błędny znowuż zawiaduje wieloma rzeczami w naszym ciele, więc relaksacja nerwu błędnego jest też ważnym elementem no, dobrego samopoczucia i życia.
Czyli najprostsza, <laughs> bezkosztowa terapia, którą można sobie wiele funkcji życiowych polepszyć, tak można by powiedzieć?
Tak. Oddychaniem i oddychanie jest właściwie polecane przez wiele osób. No i w tym momencie my no, oferujemy, że mając super scenerię, każdy może, jeśli już nie mamy blisko, to dojedźmy do tego parku, bądźmy na tym świeżym powietrzu. Okazuje się, że właśnie podczerwień, szczególnie przy zachodzie słońca, penetruje nasze ciało w głowę do 8 cm, stymuluje regenerację komórek nerwowych w głowie, w oku i mamy mniejsze problemy z układem centralnym nerwowym, czyli z Parkinsonem, z Alzheimerem, z twardnieniem rozsianym, więc te wszystkie rzeczy no, są tylko prozdrowotne. No i tak jak powiedziałem, samo światło bardzo uaktywnia nasze receptory w oku i w ogóle na skórze. No teraz akurat jesteśmy dosyć, jak ktoś mówi, ubrani.
No już jest późno teraz, tak? No jest prawie zachód słońca, jest koniec listopada, 15:30.
No już jest zachód słońca i już mamy, <laughs> też można.
Też można. Mimo że zimno się robi coraz bardziej, też można.
Ale jest przyjemnie, zobacz, jak jest przyjemnie.
Jest przyjemnie. Coraz przyjemniej, jak człowiek wierzy, że mu to pomaga.
I przynajmniej się będzie nam rzeźko chodziło. Jeśli to są początki, ty już jesteś troszeczkę silniejsza, ale jeśli mamy po prostu strach, bo czasami jest coś takiego, że jest strach, żeby na przykład iść gdzieś dalej, dojedźmy do tego parku, idźmy do pierwszej ławki, odpocznijmy.
Mhm.
Jeśli widzimy, że jest kilka tych ławek na całym na przykład drodze, to sobie zróbmy, jak nas nic nie boli, bo często jest coś takiego, że zaczynamy chodzić, to zaczynamy sztywnieć. Sztywniejemy w biodrach, sztywniejemy w plecach, często zaczynają jakoś kolana się dziwnie czuć. Wtedy usiądźmy, odpocznijmy sobie, ale my róbmy to jak najczęściej możemy. Jeśli możemy, róbmy to codziennie. Osoby, które robiły to codziennie, po powiedzmy 2-3 miesiącach diametralnie zmienił się ich po prostu.
No tak, stąd się na przykład mówi, jak się ma psa, że ci ludzie żyją dłużej, bo muszą wychodzić, tak?
No właśnie, więc tutaj jest rzecz taka, że ta systematyka jest też ważna, bo często to tak jak ktoś powie, jadłeś?
A tak to już często nam się nie chce.
No jadłem. Kiedy? A, 2 tygodnie temu. Daleko by ta osoba właściwie nie zaszła. Więc z ćwiczeniami, jedzeniem powinno być podobnie. Powinniśmy W małych ilościach, ale przynajmniej bardzo często. To dotyczy głównie osób starszych, które się mniej ruszały, osoby, które były po ciężkich chorobach i z powrotem chcą wrócić po prostu i być samodzielne.
Konsekwentnie. Powiem Ci moje ostatnie odkrycie. Może dlatego, że tak kocham radio. Całe życie byłam z radiem związana. Uważam, że gdybyśmy nie mieli telewizorów w domu, bylibyśmy o wiele zdrowsi.
O tym będziemy musieli porozmawiać, bo większość ludzi, tak zwanych kanapowców, leżących w jednej pozycji, często
No nie dzisiaj. Nie dzisiaj. Tak? Bezmyślnie ogląda te coraz słabsze programy telewizyjne, ale dzisiaj nie o tym, co jeszcze możemy zrobić, kiedy już się zmobilizowaliśmy, wyszliśmy na ten spacer listopadowy.
zostawmy to, bo czym krócej, tym lepiej, bo ludzie też nie okazuje się, nie lubią skupiać.
Czyli dzisiaj wystarczy. Na dzisiaj wystarczy.
Na dzisiaj wystarczy, będziemy starać się robić podobne rzeczy z pleneru i zachęcać Was do ruchu. Albo czasami zrobimy sobie takie poćwicz z nami, co już próbowaliśmy robić u mnie w gabinecie, a teraz może spróbujemy zrobić to na świeżym powietrzu.
No to zróbmy.
Miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmie.
Najtrudniejszy pierwszy krok.